Tak, czy w takim miejscu można poszukać pieniędzy? To sobie zaraz zobaczymy. Witam na kanale z wykrywaczem przez PL, dzisiaj z Kwidzyna. W wakacje na kanale trochę rozluźnienie, trochę mniej odcinków z różnych przyczyn. Nieważne, wracam do częstszego nagrywania. A gdzie dzisiaj? Kwidzyn. Za mną co mamy? Mamy bardzo fajne miejsce, czyli zespół katedralno-zamkowy, o którym zaraz parę słów. W odcinku dzisiaj nie będzie zwiedzania tego obiektu. Będzie taki luźniejszy odcinek z placykami zabaw, czyli zobaczymy sobie, czy w Kwidzynie leżą jakieś pieniądze. A przedtem wspomnimy sobie o obiekcie, który jak już jestem w Kwidzynie, warto zwiedzić, co polecam. Tak jak mówiłem, zespół katedralno-zamkowy jest częścią szlaku zamków gotyckich. Nie jest to największy zamek, ale ma coś największego, czyli tą część. Mamy tutaj wieżę, która ma 25 metrów wysokości. Korytarz do niej prowadzący z części zamkowej o długości 55 metrów, 5 arkad, 8,5 metra do 13 metrów. Ale co jest najlepsze? Najlepsze jest to, że to jest największy gotycki wychodek, gdanisko, latryna, zwał jak zwał, warto to zwiedzić sobie, do czego bardzo zachęcam. Ja nie przedłużam. Chwila z lotu ptaka na tą właśnie katedrę. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. A po tych ładnych widokach ruszamy na placyki zabaw i tak jak mówiłem, sprawdzamy, czy w Kwidzynie leżą jakieś pieniądze.
I tak, ten zespół katedralno-zamkowy w Kwidzynie warto sobie zwiedzić. A co dzisiaj będzie szukane? Nie będzie szukane dzisiaj w rzece, tu jest akurat liwa, ale jesteśmy też dla chętnych zwiedzania na trasie wiślanej Eurovelo 9, także rowerem też można zwiedzać. A dzisiaj rekreacyjnie, czyli kilka takich miejsc, a zaczynamy od Marezy za Liwą, od placyku zabaw, bo pełna rekreacja, z wykrywaczem. Dzisiaj Vanquish 540. Czy miejsce zaskoczy? Zobaczymy. Są bujawki, jest mały pajączek. Oczywiście to pierwszy z kilku placyków. Startujemy. Pierwszy ładny sygnał. Osiemnastka na Vanquishu. Jeszcze przed bujawkami myślałem, że monetka. A tu biżuteria ubraniowa, czyli ze znalu zapinka od zamka. I tak, pierwszy placyk, efekty. Część od zawieszki ubraniowej, znaczy spinki do zamka ubraniowego. 3 kapsle, 0 monet, nie ma co się poddawać. Przeskakujemy na miejsce, które zwie się Balaton. Nie jest może tak zachęcające jak ten oryginalny. Można co najwyżej pokarmić sobie tutaj kaczki albo połowić ryby na takim małym stawie. I jest taki mikroplacyk. Oczywiście też sprawdzamy, nie poddajemy się, w Kwidzynie trochę tego jest. Także wynik trzeba zrobić. Pierwszy sygnał bardzo dobrze słyszalny i bardzo widzialny. Polmosik, ale tym razem po soczku. No i oczywiście mówiłem, nie ma co się poddawać. Pierwsza moneta dzisiaj z Kwidzyna. 2 złote, całkiem świeżynka 2018. Tak możemy zaczynać z monetami. Jako druga moneta szczęśliwy grosik. Także prognozy są dobre i musi być dobrze. Wystarczy poszukać. Pierwszy dublecik, całe 21 groszy, ale kolejne. Tak, był dublecik, jest tryplecik. W porządku logicznym 50, 20, 10. Groszy oczywiście. Tak, miejsce numer 2, czyli ten taki malutki balaton i taki malutki placyk, dosłownie kilka metrów na kilka metrów. Aż się wykrywacz z wrażenia przewrócił na wietrze. Z dwoma bujaweczkami, z małą zjeżdżalnią. 3 złote, 2 grosze, ale oczywiście to dopiero początek zabawy. Lecimy na kolejny placyk. I placyk numer 3 między blokami, taki dosyć randomowy, napotkany po drodze, raczej się nie zapowiada, drugi się też nie zapowiadał. A jedyna metoda na sprawdzenie, no to sprawdzić z wykrywaczem.
Może nie wygląda, ale pierwsza złotóweczka dzisiaj jest. I jedyneczka numer 2. Co ciekawe, ta bije na kolor 2022 jeszcze, poprzednia była jak kapselek. Wiadomo, inne lata, inny kruszec. Trzeci obiekt niepozorny, 5 zł 26 groszy, to co mówiłem o złotówkach, widać najlepiej na przykładzie jednego grosika, który już po prostu zachodzi nam rdzą, także dużo monet bije już na metal. Trzeba zbierać wszystkie. Fajnie, wynik rośnie. Plac malutki, randomowy, zaskoczył, ale nie koniec, lecimy na następny. Trzeba ten Kwidzyn ładnie przeszukać, chociaż już wiem, że jest przeszukany. Na pewno tu chodzi jeden pan z Grudziądza. Z Kwidzyna już też słyszałem, że kilka osób chodzi. Po czym to poznać? No wyniki jako takie są, czasem czysto, ale na placach zabaw jest bardzo mało kapsli i zawleczek, także widać, że są sprzątane. To też się do tego przyłożymy. No i czwarty obiekcik. Tym razem na obrzeżach Kwidzyna Miłosna, jeden z bardziej przeszukiwanych placyków. Ale jak już było mówione, co na nim jest, to trzeba sprawdzić. Szaleństwem bym tego nie nazwał, ale jest taka zerwana bransoletka ze stalową zapinką. Oprócz tego z tego placyka niecała złotóweczka, ale jak Maksyma mówi, nie poddajemy się, lecimy na kolejny. No i cóż, kolejny obiekt, trochę bardziej w sportowym stylu, gdyż koło stadionu Rodła Kwidzyn. Też bardzo przeszukiwany placyk z tego co wiem. No ale trzeba dorobić jakiś wynik w końcu. Jest jeden grosik, także placyk nie będzie kolejnym z wynikiem zerowym. Jest sygnał, ale widzę gołym okiem. Całe 20 groszy. Magiczny wynalazek, już chyba świąteczne opakowanie. Gwiazdeczka, chyba po ciastkach. Magiczna gwiazdka. Z 3 kapselki, 22 grosze. Nie jest to wynik powalający z tego placyku, ale zostało jeszcze mi jedno miejsce w głowie do sprawdzenia. Także może tam się uda dorobić. Do wyniku oczywiście. No to tak, były sportowe miejsca, był balaton, były randomowe placyki, były placyki na uboczu. Wynik jak wynik, na razie go zbytnio nie ma. I zostały takie drobne miejsca w jednym z parków miejskich, także do dzieła. I pod takim trzepakiem miejscem do wieszania się pierwsza monetka.
Gdzie ona jest? Tu gdzieś widziałem. Jest. Kolejna złotóweczka. Ale warto się rozejrzeć, bo mogą leżeć koło siebie. Mamy pierwszego piątaczka. Było jeszcze 10 groszy, jest dwójeczka, jest już 8 zł 10 groszy z tego parku, także warto było na koniec to miejsce zahaczyć. Oczywiście jeszcze nie kończymy. Ale patrzcie na to, bo folijka to folijka, wiadomo. Ale to jest rarytas, no. Jednorożca to jeszcze w życiu nie znalazłem. Jest mój pierwszy. Nawet ładny. No i lekko międzynarodowo się robi. Może nie majątek, ale jest 1 eurocent. To tak, placyki schodzone, było ich kilka. Nie każdy dopisał, znalezisk trochę jest. Podsumowanie sobie oczywiście pozwoliłem zrobić w tym pięknym miejscu przy Gdanisku bądź wychodku. Zwał jak zwał, ale jest uroczy i jeszcze raz polecam, warto to zwiedzić. I co mamy? Place zabaw ogólnie czyste. Widać, że chodzone. Dlaczego widać? Bo na kilka placów zabaw tyle kapsli to jest naprawdę mało. Kto chodzi, to wie. Dwie zrywki, jedna podkładka budowlana, jakieś polmosiki. Nie biżuteria, bo plastikowa bransoletka zerwana, jakaś spinka do włosów, jakiś brelok z jednorożcem, bardzo fajny. Jakieś ubraniowe części zawieszkowe się znalazły, kącik foliarza skromny, bo skromny z kilku placów zabaw i monetki na przeszukane obiekty, a wiem, że tutaj i z Grudziądza przyjeżdża zacna ekipa, która ładnie czyści, i w Kwidzynie też ludzie chodzą. 21 zł 24 grosze, może niedużo z kilku placów zabaw, ale na uprzątnięte, jeżeli tyle się znajduje, można chodzić i szukać dalej. 1 eurocencik jako taka wisienka, chociaż moim faworytem dzisiaj jest zdecydowanie ten jednorożec. Poprawił humor, takie znajdki zawsze poprawiają humor. Także z Kwidzynem nie kończę, będą inne tematy z Kwidzyna niż place zabaw, niż same monetki, ale to już niedługo, bo skoro lato dobiega końca, to w końcu może i czas, żebym ja się nad morze wybrał. Jak jest już trochę chłodniej i przyjemniej się chodzi. Także dziękuję za oglądanie. Żegnam się z Kwidzyna i do następnego razu.